Moje nazwisko Wiesław Kozłowski, witam wszystkich. No mam radosną wiadomość dla wszystkich miłośników żywej wody, <clears throat> ponieważ w kościele na Skałce, na dawnym miejscu mocy słowiańskim, jest puszczone już źródełko, czyli można sobie nabrać żywą wodę, więc o, tutaj pani chce <laughs> do żywej wody, ja to nagrywam.
Ja piję tą wodę, piję tą wodę.
Proszę bardzo, ja tak samo, to ja właśnie nakręcę filmik, że już przysła. Nie wie pani od, odkąd, czy dzisiaj, czy, czy wczoraj była już, bo wczoraj mnie nie było.
Nie wiem, ja wczoraj miałam taki dzień, że nic nie wiem.
Aha, czyli nie wie pani, kiedy to puścili. Możliwe, że...
Nie, oni teraz cały czas puszczają.
Znaczy w zimie było zamknięte.
A w zimie było zamknięte, ale teraz już jest...
Ale teraz nie wie pani, od kiedy to mniej więcej puścili. Bo chcę taką podać informację.
Nie wiem, przyjechałam z Warszawy, nie mam pojęcia.
Aha.
No, nie wiem, ale woda jest y, uzdrawiająca.
No ja wiem, że jest uzdrawiająca i, i właśnie... Yy, no może pani coś powiedzieć, ja nie nagrywam twarzy oczywiście. Może pani coś powiedzieć yy, takiego przekonującego, że panią to uzdrawia, bo ja to yy, tłumaczę ludziom, ale... <clears throat> Ale jak chce pani, to może się pani anonimowo wypowiedzieć, nie będę nagrywał twarzy.
Mogę się powiedzieć, że ona zawsze na żołądek mi dobrze robi.
Na żołądek, tak?
Na żołądek, tak.
No bo to głównie na oczy, no bo to...
O, jeszcze dobre, dobre, to się przyda. <laughs> Dobrze.
No nie, no bo to jest głównie na oczy. Te...
Dobrze.
I to jest żywa woda, to jest żywa woda.
Przysięgam, ja tu mieszkam i zawsze przełażę tędy i piję.
Aha, czyli pani jest, a bo zrozumiałem, że z Warszawy.
No. Nie, przyjechałam z Warszawy do siebie, tak.
Była pani w Warszawie na wycieczce, tak.
Tak. Nie na wycieczkę, nie, nie, do siebie.
No. Aha, czyli pani ma różne mieszkania w różnych tutaj.
Tu mieszkam, tu mieszkam, drugie, drugie mam w Warszawie.
Aha. Aha, drugie ma pani w, w Warszawie.
Ale niech pan zobaczy, jak ja mam widok z okna. Cudowny, cudowny.
E, no to co, pani tutaj pani mieszka?
Tak, tak, tak.
E, no to ma pani super, no to super.
Cudownie, cudownie. Chodzę po tym Krakowie, ja jestem stara krakowianka i chodzę i podziwiam. Niesamowicie pięknie.
Znaczy, no, no super jest.
Może ta pogoda tak, tak działa, ale jest przecudownie.
No ale żywa woda to na...
Niech pan na niego popatrzy, jaki piękny, no. Dobre światło ma, piękne światło.
Znaczy na... Na, na Stanisława, tak?
Stanisława, tak.
Tak, no.
Razem z tym Turkiem.
A dlaczego Turek?
Nie wiem, nie wiem dlaczego Turek to jest Turek na pewno.
Tak?
Tak.
No bo tu chodzi, że uzdrowiony jest właśnie. Yy, no ja to tak rozumiem.
Ja też to tak rozumiem.
Tylko że dlaczego Turek, to nie wiem.
No, tak mi mówili. <laughs> Wiem, że, wiem, że Turek.
Aha, mówił pan.
No to fajnie, fajnie, że pani powiedziała.
Wiem, że tu jest.
No ja wiem, że dużo ludzi właśnie tutaj przychodzi, Krakusów. Ja też przychodzę i, i...
No ja, ja tu przychodzę podziwiać, podziwiać, dosłownie.
A wie pani, to jest też tak, że e, mówi się, że oczy zwierciadłem duszy, czyli jak się ma zdrowe oczy, to się ma zdrowego ducha.
No od... I ja mam mieć operację na zaćmę, także dobrze mi to <laughs> robi.
No, no to, to właśnie ten.
Miło, że pana spotkałam.
No. Ja też się cieszę, yy, pozdrawiam, zdrówka, no i wszystkiego dobrego.
Fajnie, fajnie. Wszystkiego dobrego.
I dziękuję za świadectwo żywej wody.
Wszystkiego dobrego.
No to dobra, teraz symbolicznie też się, yy, ja mam zapasy, ale teraz będę sobie świeżą woził na, na działce. Yy, więc tutaj już następni ludzie do, do wody. Yy, więc, więc na pewno warto pić yy, tą wodę. Yy, yy, więc yy, <clears throat> oczywiście oficjalnie jest mówione, że, <clears throat> że woda trysnęła, jak został poćwiartowany święty Stanisław. On był w, w ogóle kościoła obrządku słowiańskiego. Zresztą jest nawet symbolika Głagolica na, na skałce. Właśnie tu jest ligatura Głagolicy na tych poręczach. <clears throat> I chodzi o to, że, że po prostu został zamordowany przez to, że <clears throat> że właśnie był z tego obrządku chrześcijaństwa słowiańskiego. No i był bardzo ważną postacią. Znalazłem dokumenty, gdzie nazywany był papieżem tego obrządku, czyli był najważniejszą postacią w tamtych czasach w kościele obrządku słowiańskiego. Więc, więc legenda mówi, że wtedy trysła woda. Oczywiście ja jako pasjonat historii <clears throat> patrzyłem w inne źródła <clears throat> i wzmianki, że woda wcześniej była, żywa woda tutaj na tym miejscu są już wcześniej, właśnie przed, przed czasami świętego Stanisława. No święty Stanisław, dodam, że jest patronem Polski. Tak samo jak królowa Jadwiga, która, która ma wkład do, <clears throat> do chrześcijaństwa obrządku słowiańskiego, bo utworzyła Centrum Głagolicowe na Biskupiej. To jest informacja o królowej świętej Jadwidze i właśnie tutaj jest informacja, że e, <clears throat> Że ufundowała klasztor benedyktów słowiańskich, kolegium psałterzystów, wiele kościołów, uposażyła już istniejące klasztory, opiekowała się szpitalami, założyła bursę dla polskich i litewskich studentów na Uniwersytecie Karola w Pradze. No tutaj właśnie jest wzmianka, nie ma dobitnie napisane, że, że utworzyła Centrum Głagolicy, no ale jest wspomniane o kościele słowiańskim. Tu jeszcze chciałem pokazać jedną informację, sakrament chrztu. I tutaj chodzi o to, że <clears throat> chrzest własny i erygowanie niezależnego biskupstwa z, z, zrównały państwo gnieźnieńskie z chrześcijańskimi krajami Europy i związały Polskę z zachodnim kręgiem kultury chrześcijańskiej. Nieco poniżej płaskorzeźba pokazuje syna Mieszka pierwszego, król, króla Bolesława Chrobrego, trzymającego w dłoni włócznię świętego Maurycego otrzymaną od cesarza Ottona. Symboliczna woda w ręce świętego Wojciecha przyjmuje postać materialnej wody z sadzawki świętego Stanisława, nazywanej Chrzcielnicą Polski, i spływającą po chrzczonym wypełnia znajdujące się u podstawy filara misę chrzcielną, da, dając współczesnym dotykany kontakt z sobą. Znaczy, <clears throat> tutaj generalnie chodzi o, o to, że chciałem to przeczytać, ponieważ mówię, do tysiąc osiemset trzynastego roku w Polsce były dwa kościoły, kościół obrządku słowiańskiego i kościół obrządku rzymskiego. Za to zginął Stanisław, święty Stanisław, i, dla, i dlatego była bitwa pod Grunwaldem, czyli Kościół chrześcijaństwa obrządku katolickiego, czyli Krzyżacy i reszta świata na Polskę, która była obrządku słowiańskiego. No myślę, że gdyby, gdyby żyła królowa Jadwiga, do bitwy w ogóle by nie doszło. No bo miała za pomocą Głagolicy, no, no można powiedzieć, że to, co ja teraz próbuję robić, miała nie dopuścić do wojny. Miała duży wpływ na Jagiełłę, no ale po jej śmierci po prostu no Jagiełło no doszło do bitwy. Myślę, że gdyby była, gdyby żyła królowa Jadwiga, nie doszłoby do tego. I chciałem jeszcze pokazać właśnie tą ligaturę, bo w kościołach obrządku <clears throat> słowiańskiego Są symbole właśnie. To jest ligatura e, litery bukwy F e, z głagolicy. E, taka połączona. Normalnie F to oznacza, bukwa F oznacza e, człowiek prowadzony, a takie połączenie w ligaturze może, e, może, może oznaczać na przykład przebudzenie właśnie takich jedność ludzi, <clears throat> jedność ludzi prowadzonych przez Twórcę. Do tego właśnie dążymy. No i tu jeszcze pokazałem no, w kościele, tutaj jest jeszcze, popatrzcie się, tu jest taka droga i tu widać ewidentnie, że chodnik do czegoś prowadzi. <clears throat> I tu jest taka dziura. Ona się już tak powiększa. Zasypali ją, ale ona wcześniej była tak, że no widać było, że wylotowa taka. No ja uważam, że tu jest wejście właśnie do podziemia. Tu są obok kanały, a tu jest właśnie takie wejście i no dziwne jest właśnie, że ten chodnik prowadzi dotąd, właśnie do tego miejsca. A tutaj widać, że <clears throat> dziura może być właśnie tak jak, jak te puste miejsca bez trawy. Więc no, tu jest taka rzecz. Tu jest budynek Wyższe Seminarium Duchowe Zakonu Paulinów i tu jest właśnie takie okna w kształcie krzyż równoramienny w kole. To jest symbol e, Słowian. A tu Paulini otworzyli kilka lat temu taki park ogólnodostępny dla ludzi, więc to jest bardzo fajna sprawa. Bardzo tu jest przyjemnie, kilka ławek jest i no jakby ktoś chciał właśnie przyjść po wodę, to sobie może odpocząć w tym parku. Tu jest jeszcze taka, <clears throat> nie wiem, czy to też jest żywa woda, takie właśnie tutaj taki symbol właśnie tej chrzcielnicy, że dawniej to chrzest polegał inaczej, to było właśnie oblewanie żywej wody głową, e, przepraszam, <laughs> żywą wodą e, głowę. I to, to jest taka abolucja, to się chyba nazywa, czy coś takiego. I tak e, polegał chrzest właśnie na tym. <coughs> E, przynajmniej w obrządku słowiańskim. Więc e, Więc dzisiejszy, to co jest w kościołach e, e, chrześcijaństwa rzymskiego, czy katoli, katolickich e, zwyczajach, no to to jest co innego. To już jest rytuał inny. E, więc <clears throat> Słowianie od zawsze obmywali głowę, <clears throat> obmywali głowę żywą wodą i święto, święto, czekajcie, święto mm, Śmigus-Dyngus. To jest właśnie, pochodzi od słowiańskiego święta. No i właśnie przetrwało przez, przez to, że były kościoły obrządku słowiańskiego. W kościele na Skałce warto też przy okazji zwiedzić, zwiedzić Panteon. I tutaj jest na przykład Jan Długosz, Wincenty Pol, Lucjan Siemieński, Józef Ignacy Kraszewski, Teofil Lenartowicz, Adam Asnyk, Henryk Siemiradzki, Stanisław Wyspiański, Jacek Malczewski, Szymanowski, Ludwik Solski, Banachiewicz, Czesław Miłosz, ojcowie i bra bracia Paulini od tysiąc czterysta siedemdziesiątego drugiego do tysiąc dziewięćset. I to jest y, bilet normalny pięć złotych, ulgowy trzy złote. <clears throat> To jest, <clears throat> nie pamiętam właśnie o której godzinie, y, ale w każdym razie y, tu, no szczególnie dla Słowian, no to taką postacią jest y, Jan Długosz, który napisał y, <clears throat> y, o właśnie pisał o Lechitach. Więc tutaj wiem, że też było jakieś, to musielibyście znaleźć na stronach Skałki, bo w tamtym roku było, były też takie archeologiczne z przewodnikiem spotkania. No i, i było pokazywane właśnie ślady, bo wcześniej było no to co mówię, że tu były kościoły obrządku słowiańskiego, czyli, czyli odkryto rotundę i, i miało być właśnie mówiono o tej rotundzie. Nie byłem, <clears throat> nie dałem rady nigdy przyjść na, na, te, <clears throat> na, na to właśnie spotkanie z przewodnikiem. Może w tym roku jeszcze będą takie spotkania, to, to się przejdę, to może nawet udostępnię. No i spytam właśnie archeologa, Co ta dziurka tam robi. No i to jest właśnie ciekawe miejsce, ale raz mi się tylko w życiu udało, że to było otwarte, e, dostępne dla ludzi i, i właśnie <clears throat> no i właśnie y, tam jest też źródełko, tylko to jest właśnie miejsce takiej medytacji dla Paulinów i niestety jest niedostępne. Y, no, bardzo, bardzo też y, no takie miejsce mocy, powiedziałbym też. Tu widzicie jakaś płytka taka, co to jest, to nie wiem. Podnosiłem, to jest akurat kanał. Czyli wszystko już na ten temat, e, czyli e, chętnych e, do pozyskania żywej wody zapraszam na, e, na Kościół na Skałce, to jest e, ulica Skołeczna w Krakowie. E, I po prostu e, zapraszam, e, zapraszam e, na skałkę. No co jeszcze tu powiedzieć, no. Kościół w tym momencie po tysiąc osiemset trzynastym on ma dużo symboli, symboli właśnie już masońskich tam w kościele. No i tu też niby jest właśnie taki ruch niby anielski miecz, to niby, to niby są właśnie ludzie związani z, z Michałem Archaniołem, ale próbowałem tutaj rozmawiać z jednym <clears throat> zakonnikiem i znaczy księdzem chyba, i pytać się właśnie o, no mówiłem im, że, że w Krakowie jest wiele opętanych i chciałem pokazać właśnie ten egzorcyzm głagolicą, co, co udostępniam na YouTube, Przebudzenie Słowian i Powstanie z, kol-, z kolan. I właśnie mówiłem o opętaniu. Tam możecie znaleźć film egzorcyzm za pomocą głagolicy, co w rozmowie z masonką adwokat Fryderyką Kulesza <clears throat> zamanifestowało się negatywna energia i, <clears throat> i po prostu no ksiądz nie chciał tego tematu poruszać i jakoś w ogóle już miałem kilka razy rozmowy z księżami egzorcystami, no i nie chcą współpracować, ponieważ No ja mam zdanie takie, że e, no mój egzorcyzm glagolicą jest inny i odprowadza negatywne energie tam, skąd przyszły. <clears throat> A e, to, co robi Kościół, to robi tak, że e, wychodzi z ciała, e, ale nie wraca tam, skąd przyszło, tylko po prostu wchodzi w następne ciało za jakiś czas. E, bo to jest właśnie to pytanie o imię. E, pytanie o imię właśnie powoduje, że, e, że jeśli demon to powie, to jakby <clears throat> zostaje tutaj na ziemi, nie, nie, nie zostanie odesłany. On może sam powiedzieć, ale nie pyta się go o to. E, dziękuję za uwagę. E, tu jest właśnie drugie wyjście od strony Paulińskiej i wychodzi się właśnie nad Wisłę. I, i za chwilę, za chwilę jest właśnie to drzewko widoczne, e, co jest ten kanał właśnie. E, dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Znaczy chodzi mi o ten kanał, który prowadzi do, że który jest połączony z tym wejściem do kanału z czaszką, co pokazywałem. Dziękuję za uwagę, do widzenia.